Siemano wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield cztery. I gramy na operacji Metero. Metero metroseksualno. No i wiadomo, będziemy tutaj mnóstwo noobtubów spotykać, to już bankowo. Um, hmm. Nie, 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 już chciałem się zrespić. Ha. Ha, co to wziąć? Dobra. Ta broń rzadko mnie zawodziła. U, jesteśmy, że tak powiem, w dziwnym miejscu. Po nie tej stronie. Nie strzelaj, nie strzelaj do swoich. No właśnie, w dziwnym miejscu, dziwna sprawa, generalnie będzie zabawa. Dobra. Pożyczmy to sobie na chwilę. O, tam będzie oczywiście mnóstwo chłopa i to mnóstwo chłopa będziemy musieli za chwilę wymieść. Dobra. Dzięki, kurwa. Airburst. Mogłem sam się zabić, tak prawdę mówiąc. Wow, właśnie to jest to. O mój Boże. O wow, what the fuck? A tu koleś jest. <laughs> Ja stoję, kurwa. Okej. No jedyne, jedyny sposób na przejście tutaj to będzie oczywiście wbicie się za pomocą dymnego, aczkolwiek widzę, że... Moment, mam tutaj zbyt mało ekipy. Okej. Siadasz? Dobra. Dobra, od razu róbmy bing bong. Bing bong barabum.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
Wypierdalaj stąd. O Jezus Maria. Haslam dwóch pocisnął z R P G. <laughs> I chcę więcej. A właśnie, to jest to, że jest, a, jest przegwizdana miejscowa, no. Możemy się wbić, spróbować się wbić. O, jeszcze raz to podniosę. No to może nam troszkę, troszkę nam ułatwić zadanie. Spróbujemy się wbić na lewą stronę. Okej. O, wow, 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 wow.
Ładujże. Ładujże to gówno. Dobra, ty pierwszy, no. O kurwa.
Pierwsza pomoc, tak, wiesz.
Kurwa, co ja robię? Sam się rozdupcę zaraz. No panowie. Albo rybki, albo akwarium. Dobra, spierdalamy teraz. <laughs> Tam już widzę, ktoś się przebił zresztą.
Nieprzyjacielski żołnierz!
Dobra, idziemy do tego gnojka u góry. Cześć, mogę cię zjeść? Cześć, mogę cię zjeść?
Bierz apteczkę.
Super! Tu. O kurwa, on tu leży, jebany. O, dobra, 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 ale chyba jeszcze ktoś tu z naszych jest, mi się wydaje. Może jednak nie. What the fuck.
Cioty zajebane!
O kurwa. Nie. O kurwa. O Boże. O Boże, udało się. No chodź. No chodź. Chodź, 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 misiu. Misiu i zdzisiu. O Jezus Maria, ale tam jest ekipy, kurwa, ale dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Bum, bum, bum. No, chłopie, zrób tam zadymę, proszę cię, proszę cię, zrób tam zadymę. Dobrze. Nice. O kurwa, będzie bolało. O kurwa.
Nie, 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 nie. O fuck. Nie, nie mogę tutaj. <laughs> Tam był Claymore. <laughs> No chłopaki, dajcie czadu, no. <clears throat> Nie, no musimy przejąć to B. Nie mówcie, że to stracimy. Dobrze jest. Nie, kurwa. Dobra. No kurwa, żartujecie sobie teraz chyba. Jak myślicie, to tak łatwo oddam. O fuck, jakiś snajper kurwa do mnie wali. O ty chuju jeden. Kurwa, widzi mnie ten snajper zajebany, no. Dobra. Zróbmy tak. Dobra, mam cię. Dobrze, dobrze. No, podnieś go, podnieś go. <laughs> No, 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 podnieś go, podnieś, podnieś go, no. No. Darmowy frag. O kurwa mać. Ale zjebałem to, nie? Kurde, oni za bardzo, za bardzo jeszcze nas przy, przycisnęli. Jeszcze, jeszcze, kurde, nie jesteśmy... Jeszcze tego nie przepchnęliśmy tak, jak powinno być. O, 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 kolego. Dobre, dobre miejscowa. <clears throat> Tylko nie daj, nie daj sobie teraz. Okej, to tam kogoś widzę. O kurwa, to będzie bolało. O właśnie. <laughs> Tak myślałem, że koleś zajebie z tego R P G. O, to jest koleś. Okej, dobra. Ktoś tu kogoś pocisnął. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, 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 nie. Kurwa mać, chłopie, nie odwracaj się teraz. Oż ty, haslamie ty. Te mi to świeci tym.
Nie, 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 nie. Dobra, panowie. Bardzo dobrze, wszystko ładnie, pięknie. Nie? Trzy z dwoma. Okej.
Masz tu pierwszą pomoc.
Ale muszę spierdalać. <laughs> O fuck, tam są. I za chwilę plecy nam zrobią, nie? Już to czuję, kurwa, w moczu, tak myślałem. Nie, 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 nie. Wiedziałem, że tutaj przejdą, nie? W końcu. Aj, chłopaki, chłopaki, no. Nie dać, nie dać tego miejsca im przejąć. In combat, no co ty, jaja co robisz? O kurwa mać. Uuu, uuu, to bolało. Muszę powiedzieć, że to bolało. Dobra, dużo widzisz? A teraz? Dobra. Wstawaj, chłopie. No. Nie, nie, to on ma opiekę, słuchaj. <laughs> Albo i nie. O, fuck, nie, ich jest tu więcej. Dobra, żeby nie wiedzieli. O, kurwa, nie, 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 nie. Oni tu będą próbowali wchodzić.
Rzucam granat dymny. Jesteś ranny? Mogę cię podleczyć!
Dobra, ten koleś na pewno leży, nie? To jest bankowo. Chłopie. No kurwa, nie wierzę, nie? Jakby mnie ujebał.
Pierwsza pomoc, masz.
<laughs> Ten jak tam wjechał na pełnej piździe, nie? Wstawaj. Spierdalać. <laughs> Zabij go, zabij chuja. Zabij chuja. <laughs> Dobrze, dobrze. <laughs> Nie ma śmietnika, kurwa, nie jest dobrze. <laughs> Wyjebali go. Okej. O fuck, o fuck, o fuck, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, zdążyłem.
Okej. A, widzieli mnie teraz na pewno. No, chodźcie, miśki, no. Czekaj, czekaj, idziesz ktoś do mnie? Dobra, nie, to są nasi, dobra. To są nasi. A tam? Jak w okienkach? Czyściutko? Czyściutko. <clears throat> O jebany zginął. Nie, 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 nie. O, o, było blisko. Coś tu do mnie, kurwa. O, ty chamie. Shit. Dobra, gdzie oni będą? Dobra. <laughs> Nie ma lipy, same dęby, kurwa. O kurwa, nie, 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 nie! No i tak myślałem, że się to skończy, nie? Ujebał nas trzech, nie? Jednym magazynkiem. Zaraz, gdzie to jest? Gdzie, gdzie my jesteśmy? Nie, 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 nie. Chodźcie tu, no. Dawaj. Wbijasz się? Nie ty, ale ty. <laughs> Wow, fuck.
Bierz apteczkę.
No chłopie, nie ma sprawy, ale kurwa lepiej, lepiej tak nie stójcie tam, nie? Bo właśnie to się skończy w ten sposób. O fuck, o fuck. O, wow. <clears throat> Widzicie, jak dużo dymny potrafi zdziałać? Eee... I chłopaki tego nie przeżyli. Nie wiem, czy się na nim... Re... Nie, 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 to już... O, wow! Przyjmują B! Really? Nie, no kurwa, nie róbcie sobie jaj, nie? Ludzie. To nie jest dużo osób. Nie wiem, czy dostałem za hamo ten...
Okej. Widzę, że tu chłopaki naprawdę szaleją. Okej. Teraz tak naprawdę przydałyby się chyba już tylko... Dobra, wstawaj. Wstawaj, nie opierdzielaj się. Tych trzeba tu zajść od tylca. O nie, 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 to nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry pomysł. <laughs> Dobra. Uuu, z tamtej strony pisze. Okej. Okay. Nie! O, ho, ho, ho. Pięknie z tego smawa wyrwałem. Nie może być. Ktoś mnie podniósł, kurwa, ale zginę pewnie i tak. O, fuck. Dobra, masz. Dobra, spoko, cofnij się. Nie. Uff. Dzieje się co?
Wykurzymy tych frajerów dymem!
Dobra, pojechali ich tam. A, tu mają radio. What the fuck? Co to było? Ale ich tu kurwa wygarnęli. Możecie tym dymnem nie napierdalać tutaj teraz, <laughs> bo nic nie widzę. Dobra. Tam z tyłu chłopaki chyba macie kogoś, kurwa. Nie, to nasi. Co oni tu tworzą?
Masz pod nogami apteczkę, wiesz?
O, fuck, nie wiem, czy to był dobry pomysł, nie? Nie, schrzaniłem to totalnie. Raczej mnie nikt nie podniesie. <clears throat> Koleś ma oczywiście tubę zamiast apteczki. Bo jak żeby miało być inaczej. O, jesteśmy, jesteśmy w jakimś miejscu, w którym możemy... O, oh, fuck.
Masz pod nogami apteczkę, wiesz?
Kto to strzelał w to gówno? Okej.
Mam tu wrogiego żołnierza.
Dobra, wygarnęliśmy go. Uuu, oni tam na górze chyba są. Coś mi się tak zdaje.
Okej. Okay. No, nie, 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 nie spierdalajcie. Mm, to też nie jest dobry pomysł, żeby tu wychodzić. Mhm. Dokładnie o tym mówię. <laughs> Koleś jest... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. I za chwilę jeszcze poleci airburst. Prawie, że jestem pewien. Trzy, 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 trzy. Tam u góry są teraz.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
Dobra. O, kosę ktoś mi położył.
Wrogiego K M I S T, zachowajcie ostrożność, odbiór.
Shit. Nie, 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 nie. Cześć. Kurwa, nie strasz ludzi do chuja wafla. O, ale ich pociągnęli tam. Jedną seryjką ładną. Dobra, uratowałbym was, ale chłopaki, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, troszkę przygwożdżenia się przydało. No i B przejmują. Ja nie wiem, czy wiecie, ale oni B przejmują. Fakt faktem, że to już jest pozamiatane. Dobra, ty pierwszy. Okej. Obadane miejscowe. O. Ej, ej, ej. <laughs> Pojechali ich. Na dole pewnie jeszcze są generalnie miśki. Ale to już koniec. No dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Udało się. Zaczynaliśmy od tej gorszej strony. Przycisnęli nas na początku, no ale udało się przemknąć niepostrzeżenie nie tylko mi, bo jeszcze komuś. Tak więc super, skończyliśmy ten meczyk z powodzeniem. Tak więc trzymajcie się, ludziska. Do zobaczyska. Pa, pa.